No co? Co ty robisz?
Nie wiem, tak sobie coś tam spojrzałem.
Co?
Widzę, widzę, widzę jego wnętrze.
Ty bierzesz go od przodu?
Nie, patrzę się mu po prostu we wnętrze.
W, w, na Baksa się patrzysz.
Nie no, wnętrze Sentinela się patrzy, no zobacz.
Nie oszukuj.
Zobacz, no chodź.
Czemu ty go gwałcisz? Już jego to boli już. Baks cały czas jest przy nim.
Baks go cały czas dyma i nic nie mówi.
No.
Patrz, nie widzisz? Sta, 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 sta. Jak się cieszy?
Jeszcze go bijesz.
Nie, on się po prostu cieszy. A ty nie, nie dość, że jest zajęty, to jeszcze mówi mi hello Ariku. Wstydziłbyś się tak, wstydził.
Do mnie też mówi.
Hello Ariku?
Nie. No idź pofapaj ich. Uuu. Romantyczna muzyka?
No.
<laughs> Nara, Riku, wychodź. Oj, nie wyjdziesz stąd.
No co mówisz, żebym wyszedł?
No bo, no bo Max się wstydzi, nie widzisz? Zoba.
No bo zabrałeś mu ten... I on teraz bierze go... Nie, nie mogę się na to patrzeć, kurwa.
Gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Ariku, nie widzę cię, Ariku.
Właśnie ty patrzysz na mnie.
Nie widzę cię, Bóg. Ariku! Nie, jak nie możesz się patrzeć?
Weź tu, jak to wygląda w ogóle. On mu... Nie. Nie, po prostu nie.
Bądź mężczyzną, patrz się na Bagza.
Nie, nie mogę. To jest obrzydliwe.
Chcesz być kobietą?
Nie, to jest obrzydliwe.
No jak to obrzydliwe?
Nawet faceci mają swoje uczucia.
Co? Aha. Ty masz uczucia?
Mam.
No jak to? O ty, poruszył się. <laughs> Nie, no na serio, poruszył się.
Kłamiesz mnie. Nie kłamiesz.
Widzisz, jak ty się odwróciłeś, to on, to on zadziałał. Już mówiłam, że się wstydzi. Co ty mu robisz?
Właśnie to tak chwilowo wyglądało, podszedłem do szybciej i puściłem.
<laughs> Mariku, ty... Co ty mu wkładasz?
Jezu, ty masz kojarzenia kobieto.
Co? No jeszcze przebiegł przez nich. No nie, no... No nie, w Stamtelera się wbił. No to bokiem jeszcze.
Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie.
No pe...
<laughs> Jak to wygląda? O Boże.
Ariku.
Tam się.
Pożegnaj się z widzami.
Na razie.
No to się pożegnaj, ładnie.
Do widzenia, pa pa, cześć!
Pa, pa, pa! <laughs> Jeszcze nie to nacisnęłam, ale dobra. Ui! Dzisiaj to był odcinek specjalny bez Dragonfaba, bo już musiał iść spać. <laughs> Był ze mną Ariku. I my jesteśmy w Faprumie Bagza. Pa, pa!